Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób namalowałam obraz, który widzisz właśnie w tle. Krok po kroku wyjaśnię, jakich farb użyłam i w jaki sposób doszłam do tego efektu, który widać właśnie przede mną tutaj <laughs> na tej sztaludze. Od razu mówię, że działałam na zdjęciu referencyjnym i to z niego przetransferowałam sobie właśnie szkic na płótno. Jak widzisz, na ten szkic nałożyłam taką pomarańczową maść, a ta maść to tak naprawdę jest farba akrylowa zmieszana z wodą, rozrobiona farba akrylowa. Dzięki temu, że właśnie takie podłoże sobie przygotowałam, to mogłam później dużo łatwiej rozpocząć pracę nad kolorem. Pamiętaj o tym, aby pozwolić wyschnąć takiej mieszance na naszym płótnie. Nie malujemy olejem bezpośrednio na mokrym akrylu. A teraz moje narzędzia. Z tego dzisiaj skorzystam. A teraz farby. Azo Red Medium, Cadmium Lemon, Ultramarine Light, Burnt Umber, Burnt Sienna, Payne's Grey i największa Titanium White. Proszę, uważaj na siebie i na swoje zdrowie. Maluj w rękawiczkach. Naprawdę zaoszczędzi Ci to bałaganu oraz zaoszczędzi zdrowie. I teraz możemy nakładać na paletę swoje farby. Układam je zazwyczaj właśnie w powyższej kolejności. Przyjrzyj się dokładnie, w jaki sposób to układam. Ja na przykład lubię działać zawsze taką samą paletą, więc później dużo łatwiej jest mi miksować kolory, bo wiem, co gdzie jest i po prostu robię to dość automatycznie. Także polecam Ci ustalić sobie jedną paletę i korzystać z niej po prostu cały czas, repetytywnie. Dzięki temu dużo szybciej będziesz miksować kolory, bo po prostu automatycznie będziesz wiedzieć, co gdzie jest. Ja na przykład korzystam właśnie z takiej konfiguracji, oczywiście możesz sobie skomponować swoją własną. Ta działa dla mnie i po prostu jej się zawsze trzymam, nieważne jaki obraz maluję. Czasami dojdą mi jeszcze jakieś dodatkowe kolory, wtedy kładę je po prostu gdzieś tam po prawej stronie dalej albo gdzieś na dole, żeby po prostu odłączyć to od podstawowej palety. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego miksuję teraz jakieś dziwne kolory, to już spieszę z odpowiedzią. Te wszystkie kolory, które tutaj widzisz, to zwyczajnie podstawowe barwy, które widzę na obrazie, takie dominujące. Przygotowuję sobie taką paletę zawsze na starcie, żeby dużo łatwiej było mi rozpocząć obraz i później po prostu dorabiać kolejne kolory, które będą y, budowane na podstawie tych podstawowych, które aktualnie tutaj widzisz. Jeśli ciekawi Cię, jakich mediów używam do farb olejnych, jest to tylko i wyłącznie olej lniany. Kiedy farba jest zbyt sztywna, dodaję odrobinkę oleju lnianego, zazwyczaj kropelkę bądź dwie i po prostu rozrzedzam farbę w ten sposób.
Bardzo polecam Ci zacząć malowanie obrazu od samego tła, które okala ten główny nasz obiekt, na którym najbardziej nam zależy. Jeśli zaczniesz od tła, to dużo łatwiej będzie Ci później skorelować kolory, to jak bardzo natężone będą te kolory, jaka będzie, gdzie będą cienie i tak dalej, w stosunku właśnie do tego tła, które okala ten nasz obiekt. I ja właśnie tak tutaj poczyniłam. Oczywiście nie zrobiłam całego tła jeszcze, ale mniej więcej zaznaczyłam sobie miejsce, które będzie najjaśniejsze i takie no w miarę najciemniejsze. Dzięki temu też wiedziałam, jak bardzo różni się najciemniejszy punkt na kotku względem tej przestrzeni, którą widzisz tam w tle. Tam między drzwiami a tym kocem, którego jeszcze nie ma. Bardzo polecam właśnie w ten sposób postępować, bo to właśnie sprawia, że moje obrazy są relatywnie poprawne kolorystycznie. I jak pewnie widzisz, kiedy ustaliłam sobie na tle już właśnie ten taki najciemniejszy kolor, zaszczepiłam go nieco w tych takich najciemniejszych miejscach właśnie tutaj na tym kotku i teraz dokładam bazowe kolory, które widzę właśnie na pyszczku, na główce, żeby zrobić sobie taką, wiecie, no taką, taką bazę do tego, żeby później dodawać kolejne jakieś takie włoski, elementy i tak dalej. Więc tak naprawdę tutaj sobie zaznaczam taką bazową kolorystykę od ciemnych pod takie średnie tony, a następnie właśnie będę rozjaśniać te niektóre takie kosmyki, gdzie właśnie będę mogła wtedy bardziej ukształtować ten pyszczek. I tak naprawdę ta, ta zasada, że działam od najciemniejszego do najjaśniejszego, będzie się przewijała od początku do końca i zawsze właśnie w ten sposób działam. Chyba że mi się czasami w głowie pomiesza i po prostu za bardzo pójdę w jakiś flow i zacznę machać bezmyślnie pędzlem, tak też się zdarza, ale jesteśmy tylko ludźmi, prawda? No i właśnie tak powolutku sobie rzeźbię, tak jak widzisz, od ciemnego do średniego i teraz najjaśniejszy, praktycznie najjaśniejszy, bo najjaśniejsze i tak będą pewnie wąsy i tego typu rzeczy, ale to na sam koniec i są to tylko i wyłącznie ostateczne akcenty. Powolutku dokładam sobie tak jak trzeba te kolory, modeluję tą całą buźkę i na razie nie przejmuję się jeszcze tak bardzo fakturą samego futerka, yy, samej sierści. To przyjdzie dopiero później, kiedy nasza baza będzie już nałożona. Teraz uwaga, skoro mamy już tą jaśniejszą bazę nałożoną wyżej, to możemy delikatnie włączyć nasz ciemniejszy kolor, bo ten kotek jest taki pasiasty i dzięki temu, że damy sobie ten średnio jasny kolor, i podłożymy na dole taki ciemniejszy, który będzie właśnie tym takim paskiem charakterystycznym, tygrysim, to będziemy mogli sobie delikatnie przewachlować między sobą te kolory i powstanie nam taka, takie ładne, spójne przejście, taka, ta, taki gradient, ale warto też pamiętać, żeby ten gradient nie był przeidealny, ponieważ sama sierść zazwyczaj ma różne odcienie w różnych miejscach i ona nie jest tak kompletnie regularna. Więc warto o tym pamiętać, że niedoskonałość tutaj jest w cenie w tym momencie, bo dzięki temu, że nie zrobimy idealnego gradientu, zyskamy na no, takiej realistyczności tego futerka. Tak jak pewnie widzisz, aktualnie zajmuję się doprecyzowywaniem, takim też rzeźbieniem całości kształtu. Chcę po prostu bardziej uwypuklić pewne elementy. I tutaj bardzo polecam skupiać się na referencji, którą mamy gdzieś tam w pobliżu. Polecam właśnie wydrukować sobie w ogóle takie zdjęcie, chociaż trzeba być ostrożnym w kwestii kolorów, bo w zależności od tego, jaki mamy plik i jaką mamy drukarkę, to ten kolor może troszeczkę być przekłamany, więc tutaj trzeba nieco się wygimnastykować, żeby gdzieś tam z tymi kolorami dobrze pograć. Jeśli masz trudność w tym, żeby wyegzekwować odpowiednie kolory, polecam Ci przyjrzeć się tym rzeczom, które są najbardziej białe, bo wtedy na przykład łatwiej będzie Ci rozpoznać, czy coś bardziej skręciło w jakiś taki chłodny ton, czy raczej w ciepły i dzięki temu w jakiś sposób będziesz w stanie zareagować względem kolejnych elementów, na przykład właśnie tego kotka, koca i tak dalej. Jeśli widzisz, że na zdjęciu ściana jest zbyt niebieska lub zbyt żółta, zielona czy czerwona, no to po prostu możesz wprowadzić sobie jakąś taką korektę. Chociażby nawet możesz skorygować sobie te kolory właśnie na własnym telefonie i mieć to po prostu jako referencję kolorystyczną, zaraz obok referencji wydrukowanej, która posłuży po prostu za jakiś taki kształt, określenie po prostu co gdzie jest. Przechodzimy do tego bardzo fajnego momentu, kiedy będziemy widzieć takie pierwsze ufutrzenie. I teraz powiem Ci, w jaki sposób właśnie to zrobiłam. Dzięki temu, że mamy tą bazę jeszcze mokrą, tą farbę olejną mokrą i próbujemy sobie troszeczkę tak zaczerpnąć z tego ciemniejszego do jaśniejszego i tak dalej. Wymieniamy tą informację kolorystyczną, tak to ujmę. I jesteśmy w stanie właśnie zbudować takie niteczki delikatne, wiecie, nie przyciskamy tego pędzla do samego końca, tylko tak delikatnie muskamy tym kolorem, żeby połączyć mniej więcej sobie te właśnie kolory sąsiednie. Dzięki temu właśnie robimy te takie delikatne włoski, delikatne takie różnice między szerokościami i wielkościami właśnie tych muśnięć.
Tutaj też będę stosowała, y, poza tym pędzlem, który mam aktualnie, bo to jest zwykły miękki pędzel y, syntetyczny, będę stosowała właśnie twardy, szczecinowy pędzelek. On y, nieco bardziej trzyma swoją formę i to jego włosie jest, to jego włosie jest bardziej takie rozczapiżone, bardziej rozstawione na boki. Dzięki temu też będzie dużo przyjemniej pracować z tym takim wachlowaniem między kolorami, wiecie. Czyli po prostu przykładamy sobie ten pędzel suchy, najlepiej taki czysty, i po prostu dokładamy sobie go właśnie do tego momentu, który chcemy sobie rozczapiżyć i połączyć z innym kolorem i delikatnie muskamy, muskamy jedno w, i w jedną i w drugą, w jedną i w drugą. Jeśli na przykład zależy nam, żeby jasny kolor bardziej nachodził na ten ciemny przy fałdce chociażby, no to wtedy starajmy się tym pędzelkiem syntetycznym zaciągać właśnie kolory z góry do dołu i już na górę nie wracamy, żeby ta maziaja nasza jasna nachodziła właśnie na tą ciemniejszą. Jeśli chcemy uzyskać odwrotny efekt, czyli ciemny włos na jasnym, to wtedy dajemy od ciemnego do jasnego. I ta logika tak naprawdę obowiązuje już do końca. Z racji takiej, że maluję tutaj mokre w mokre, mogę również zarekomendować takie rozwiązanie, że jeśli właśnie nie mamy tych pędzli takich szczecinowych, twardych, to wystarczy, że na ten syntetyczny pędzel narzucimy troszeczkę takiego koloru właśnie, czy tam jaśniejszego, czy ciemniejszego, bo zależy, zależy co chcemy mieć na wierzchu. I na przykład jeśli chcemy mieć jaśniejsze jakieś łuny takie tego futerka, to po prostu nakładamy tą farbkę delikatnie sobie właśnie na ten pędzel i muskamy od góry, czyli tam, gdzie jeszcze nie mamy koloru, właśnie w ten ciemny i przeciągamy delikatnie i wtedy też stworzą nam się takie bardzo ładne przejścia. Tylko trzeba to robić bardzo delikatnie i z wyczuciem. Jeśli na przykład pracujesz na raty, tak jak ja, czyli wracasz do tego obrazu po powiedzmy kilku dniach, to warto sobie zostawić odrobinę tych kolorów, których wcześniej używaliśmy na własnej palecie. A dlaczego? Ano dlatego, nie dlatego, że jesteśmy brudasami, tylko dlatego, że dużo łatwiej będzie nam zmiksować świeżą farbę i po prostu przyrównać do tej, której wcześniej używaliśmy. Dzięki temu zachowamy też spójność kolorystyczną i dużo łatwiej będzie nam wrócić do etapów, do których musimy wrócić. Tak jak widzisz, cały czas kontynuuję te same zasady i po prostu zaczynam sobie od ciemnego, nakładam te plamy kolorów mniej więcej tam, gdzie mają być i tak naprawdę cały proces będzie tak samo wyglądał aż do samego końca, czyli od ciemnego do średniego, jaśniejszego i później po prostu łączę to szczecinką albo zwyczajnie dokładam sobie na mokro tego koloru wierzchniego, który ma być właśnie wybity na samej górze.
Kiedy mam już skończoną taką naprawdę już porządną bazę tego kota, widać już właśnie tą futerkowość, widać już gdzieś to takie owłosienie i te takie delikatne przejścia, to zaczynam się bawić w dodawanie większej ilości szczegółów. Sprawdzam sobie wtedy właśnie to swoje zdjęcie referencyjne i patrzę, gdzie jeszcze mogę troszeczkę dopracować coś, gdzie mogę jeszcze dodać jakiś jaśniejszy, ciemniejszy kolor i tak naprawdę działam tak, tak można to powiedzieć iteracyjnie, czyli po prostu wracam do jednego miejsca, gdzieś tam sobie popatrzę, jak to mniej więcej się prezentuje, staram się to odwzorować, a następnie przechodzę do innego miejsca, żeby też za długo nie siedzieć w tym jednym elemencie, bo wtedy tak naprawdę też troszeczkę się zaczynamy gubić. Także polecam też skakać sobie po tej postaci, po tym obrazie, żeby e, zmieniać sobie co jakiś czas po prostu fokus na, na dany element. Dzięki temu też mamy świeższe podejście, tak szybko się nie, nie nudzimy i też dużo efektywniej i lepiej działamy. I za chwilę będziemy finalizować cały pyszczek tego kotka, ponieważ to ciałko już tak w miarę dobrze jest zdefiniowane i będzie można teraz już działać nad tym tak naprawdę, co jest najprzyjemniejsze i co najwięcej nam tego, tej satysfakcji i tego poczucia nagrody przysporzy. Właśnie po tych szczecinkach, tak jak widzisz, jeszcze tutaj uzupełniam sobie niektóre takie delikatne włoski. Będę przechodziła do tego, aby właśnie domalować już te takie naprawdę, naprawdę najjaśniejsze elementy. Na przykład na pyszczku, czy tam na tym ogonku. Taki fun fact, może nie fun. Ten kotek, którego maluję, nie ma ogonka, dlatego ta kuleczka taka jasna z tyłu e, wygląda jak wygląda. Tutaj po prostu ogonka ten kotek nie ma, więc po prostu no, jest jak jest i jeśli wasz kotek ma ogonek, no to też warto go namalować, prawda? Zdradzę jeszcze jedną taką tajemnicę, jeśli chodzi o portrety szczególnie zwierząt, że jeśli uda nam się odwzorować osadzenie oczu, nosa, pyszczka, uszu, tej całej główki, tak w miarę podobnie do tego, co mamy na zdjęciu czy w realu, to będziemy właśnie w stanie tak naj-, najbardziej przekonująco oddać właśnie tego zwierzaka. On wtedy będzie się wydawał bardziej taki znajomy i tak dalej, więc skupcie się na tym, żeby jak najlepiej odwzorować właśnie te oczy, pyszczek, nosek, bo to jest tak naprawdę kluczowy element, który później właściciel będzie widział w tym kotku. Jeśli chodzi o jakieś ułożenie futerka i tak dalej, to tego typu elementy bardzo często ulegają zmianie, zależy od tego, jak kotek się ruszy, jak usiądzie, położy, czy tam piesek, czy jakieś inne zwierzątko, więc to jest tak naprawdę dość taka losowa, faktura, którą widzimy na tym naszym zwierzaku, ale jeśli chodzi właśnie o ten pyszczek, to jest on zazwyczaj taki w miarę podobny i niezmienny, chyba że no wiadomo groomer i tak dalej, ale no, powinniśmy właśnie się najbardziej skupić na tym, żeby oddać jak najlepiej kształt i kolor, przede wszystkim oczu, noska i tych usteczek malutkich. No. Jeśli okaże się, że wasz zwierzak nie jest wystarczająco wybrązowiony bądź rozjaśniony w niektórych momentach, warto pomyśleć o tym, aby właśnie dać odpocząć takiemu obrazowi, żeby wysechł, żeby ta farba gdzieś tam się już utwardziła i przechemiowała. <laughs> I później, jak już będziemy mieć takie suche podłoże, to możemy właśnie zastosować sobie taką mieszankę właśnie danego koloru, który chcemy dodać, właśnie z olejem lnianym i delikatnie taką bardzo cienką warstwą możemy właśnie sobie dodawać te różne takie inne jeszcze, czy tam bardziej, żeby to było pomarańczowe, czy bardziej brązowe, czy właśnie może rozjaśnić trzeba, coś takiego. Zawsze możemy to jeszcze później sobie dopracować właśnie takimi cienkimi warstwami. No i teraz przyszedł czas na to, co chyba każdy z nas najbardziej lubi, czyli rozbłyski w oczach. Pamiętajcie o tym, pamiętaj o tym, aby te rozbłyski zawsze robić symetrycznie, to znaczy jeśli mamy od prawej strony yy, źrenicy na lewym oku, to tak samo na prawym będzie. Bardzo często widzę, że ludzie po prostu starają się to odbić jakby lustrzanie w jednym i w drugim oku, dzięki temu tworzą tak naprawdę nierealistyczne odbicie, które wskazuje na zeza, więc nie polecam. Zazwyczaj warto właśnie mniej więcej celować w te same miejsca, bo właśnie źródło światła, które pada na nasze gałki oczne bądź zwierzaka, jest w tym samym miejscu dla obu gałek ocznych, więc tak, pamiętajcie o tym, żeby jednak starać się właśnie dawać to w odpowiednim miejscu, żeby nie zmieniać jakby umiejscowienia. Może być tak czasami, że po prostu źródło światła jest na wprost naszego obiektu i jego oczu. Wtedy faktycznie będzie to wyglądało no mniej więcej tak, jakby to było na środku, ale nadal gdzieś tam krzywizna oka jest <laughs> zaokrąglona, więc mimo wszystko będzie jakiś delikatny rozjazd, dlatego też polecam troszeczkę tutaj się przybliżyć tej referencji i troszeczkę postarać się właśnie zrozumieć, jak to dokładnie pada, żeby jak najlepiej to odwzorować, bo to naprawdę robi bardzo dużo e, krzywdy albo bardzo robi duży efekt pozytywny.
I tak naprawdę mamy tutaj już zwieńczenie całego malowania, czyli e, dokończenie kocyka, który jest na łóżku w tle. Będę tutaj działała w taki sam sposób jak z kotem, czyli od ciemnego do jasnego, od jasnego do ciemnego, jeśli chodzi o te takie e, włókna i tak dalej, bo ten kocyk jest też taki rozczapiżony. Mm, delikatnie zaakcentuję te fałdki, które tam się gdzieś wykreowały i za chwilę zaprezentuję efekt końcowy. Uwaga! Jeszcze tylko dopowiem, że zamalowałam boki zgodnie z tym, co mamy tutaj obok, czyli przy krawędzi. I bardzo polecam tak robić, żeby właśnie zamalowywać, bo wtedy klient nie potrzebuje ramy do obrazu i nasz obraz jest bardziej profesjonalny. A teraz na koniec kilka zbliżeń na gotowy obraz. Widzisz wszystkie detale i teraz możesz ocenić tak naprawdę, jak to faktycznie wyszło, tak końcowo. Mam nadzieję, że ten tutorial Ci się podobał i że był pomocny. Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji, będzie tego więcej. No i zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz skomentowania tego filmu. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę, za Twój czas. Hej, do następnego.